Witam wszystkich w kolejnym skrócie z Pucharu Kontynentalnego w grze Ski Jumping 2021. Zapraszam oczywiście do zostawienia subika i łapeczki w górę. Dzisiaj zawody w Oberstdorfie K95. Tutaj już widzimy idealne wyjście z progu i już ten skok będzie rekordowy. Te zawody to taki trening przed turniejem czterech skoczni. Właśnie tej statuetki turnieju czterech skoczni mi brakuje tylko. Tutaj już za wczesne wyjście z progu. Nie będzie rekordu, ale i tak za zieloną linię jest bardzo daleko z telemarkiem. No i trzeci skok, seria finałowa w tym pierwszym konkursie. No i bardzo daleko za zieloną linię, także w okolice punktu tam HS zaleciałem. I oczywiście wygrywam te zawody na spokojnie. No i teraz przyszedł czas na nagrodę. Co tam się wylosowało? No i 7 hantelków się wylosowało. No i kolejne kwalifikacje w kolejnym konkursie. Ta sama skocznia Oberstdorf K95. Tutaj ogromne problemy w locie. No i tak naprawdę ledwo ten skok ustany. Ledwo, ledwo. No ale i tak mi chyba dał prowadzenie. Tutaj dużo za wcześnie także się wybiłem. Ale daleko za punkt HS nawet. Także spokojnie wszystko wygram. I ostatni skok w tym skrócie. Zbyt późne wyjście z progu, ale spójrzcie, jak blisko ta zielona linia jest. No i oczywiście wygrywam kolejny puchar kontynentalny. Pierwsze miejsce. No i ostatnia nagroda. Co tam wypadło? I po raz kolejny <laughs> 7 hantelków, no więc zbieg okoliczności. I do Pucharu Świata.